Grażynie wydaje się, że przeleciałam własnego brata. Zacznijmy od tego, że moja sytuacja rodzinna jest odrobinkę skomplikowana. Mama zaszła w ciążę trzykrotnie z trzema różnymi facetami. Z tego powodu mam trójkę braci i jestem drugim najmłodszym dzieckiem, a do tego jedyną dziewczyną. Najstarszy z braci, mający dwadzieścia pięć lat, jest nauczycielem. Ja i mój bliźniak mamy po osiemnaście lat, jesteśmy w ostatniej klasie liceum, natomiast najmłodszy z rodzeństwa ma szesnaście lat i właśnie poszedł do drugiej klasy. Co ciekawe, wszyscy uczęszczamy do tej samej szkoły, w której uczy nasz najstarszy brat. A żeby było jeszcze weselej, to każdy z nas przyjął inne nazwisko. Chłopaki wzięli nazwiska swoich ojców, a ja matki, przez co niektórzy w szkole do tej pory nie domyślili się, że możemy być spokrewnieni. Przejdźmy jednak do właściwej historii. W trakcie naszego pierwszego roku mój brat przez parę miesięcy spotykał się z pewną dziewczyną z naszej szkoły. Była naprawdę urocza. Szybko nawiązałyśmy koleżeńską relację, ale nigdy nie zostałyśmy prawdziwymi przyjaciółkami. Po zerwaniu oboje próbowali utrzymywać ze sobą kontakt, żeby pozostać w przyjacielskich stosunkach, ale na dłuższą metę nic z tego nie wyszło. Na szczęście dziewczyna zniosła rozstanie całkiem dobrze, czego nie można powiedzieć o jej okropnej matce, która od tej pory nienawidziła zarówno mnie, jak i mojego brata. Apogeum tej nienawiści nastąpiło całkiem niedawno. Tamtego pamiętnego dnia skończyłam już zajęcia i przed powrotem do domu chciałam jeszcze pożegnać się z moim starszym bratem, który uczy historii. Z podekscytowaniem rozmawialiśmy o tym, że jego chłopak, obecnie narzeczony, wpadnie do nas w odwiedziny już niedługo. Po krótkiej wymianie zdań przytuliłam go na pożegnanie i już miałam zamiar wychodzić, gdy wtem do sali wpadła rozjuszona Grażyna. Jej oczy zwęziły się jak u węża i błysnęły gniewem. Powinnam była się domyślić! Krzyknęła, kręcąc karcąco głową. Kobieta obróciła się na pięcie i wyszła z pomieszczenia. Wymieniliśmy z bratem zdezorientowane spojrzenia, a w międzyczasie ta rozwydrzona wiedźma wróciła w towarzystwie dyrektora. Widzi pan? Ta mała zdzira rzuciła się na tego nauczyciela. Kto wie, co by się tu stało, gdybym nie zainterweniowała w porę. Dyrektor wyglądał na bardziej skonsternowanego od nas. Tym bardziej, że znał naszą rodzinę od lat i doskonale wiedział o naszym pokrewieństwie. Proszę pani, śmiem w to wątpić, odpowiedział grzecznie mężczyzna. Widziałam wszystko na własne oczy. Do rozmowy wtrącił się mój brat. Proszę pani, przede wszystkim zacznijmy od tego, że nie gustuję w kobietach. Słysząc to, rozwydrzona mamuśka wydała z siebie jakiś niezidentyfikowany pisk, nie kryjąc swojego oburzenia. A po drugie, to moja siostra. W tym momencie dyrektor nie wytrzymał i wybuchnął śmiechem. Kobieta zaczerwieniła się ze wstydu, a następnie pobladła, by na koniec znów przybrać kolor dorodnego buraka. Zawstydzona całym zajściem wybiegła z klasy i słuch po niej zaginął. Na szczęście niedługo kończę szkołę i mam nadzieję, że nigdy więcej jej nie spotkam.
Nie chciałabym się na nią natknąć po raz kolejny, ale wiem, że to graniczy z cudem, jako że to babsko jest miłośniczką teatru, w którym pracuję. Pozostaje mi trzymać kciuki, żeby nigdy więcej się tam nie pojawiła. Rozkapryszona mamuśka chce sprawdzać wiadomości dwudziestoletniej córki. Mam dwadzieścia lat, od rodziców wyprowadziłam się około dwa lata temu i od tego czasu mieszkam z dwójką współlokatorów. Po przeprowadzce całkowicie się usamodzielniłam. Sama na siebie zarabiam i opłacam rachunki za dom, mam własne ubezpieczenie zdrowotne i samochód z U C. Nie muszę nawet prosić mamusi i tatusia o pieniążki na jedzenie, jak na dużą dziewczynkę przystało. Zarówno ja, jak i moi współlokatorzy mamy własne zwierzaki, łącznie trzy psy i jednego wspólnego kota. Do tej pory rzadko kiedy się kłóciliśmy, ale całkiem niedawno pupile stały się źródłem sprzeczki. W tamtym czasie akurat odwiedzałam rodziców. Wizyta w moim domu rodzinnym trwała prawie miesiąc, więc kontakt ze współlokatorami utrzymywałam wyłącznie poprzez es em esy. W pewnym momencie, widząc jak często korzystam z telefonu, mama zaczęła domagać się, żebym pokazała jej, o czym tak zaciekle konwersuję. Wiedziała już wcześniej o konflikcie, jaki wyniknął pomiędzy mną a kumplami, dlatego skrótowo opisałam jej przebieg rozmowy, żeby nakreślić kontekst. Najwidoczniej to było dla niej za mało. Gdy skończyłam opowiadać, poprosiła mnie o pokazanie wszystkich es em esów, nawet tych sprzed paru dni. Zgodziłam się. Szybko jednak pożałowałam swojej decyzji, gdyż moja rodzicielka wybrała wyrwane z kontekstu słowa i sprawiła, że poczułam się źle ze sobą. Momentalnie wyrwałam jej komórkę z rąk, a następnie przypomniałam, że jestem już dorosła, w związku z czym nie musi sprawdzać moich wiadomości, żeby mieć poczucie kontroli nade mną. Postanowiłam już nigdy więcej nie pokazywać jej tego, o czym piszę z kolegami. Po tym wszystkim matka zaczęła nazywać mnie niedojrzałą, niewdzięczną i zamkniętą w sobie, twierdząc, że inaczej mnie wychowała. Podczas odwiedzin pracowałam zdalnie i w trakcie tej wymiany zdań musiałam wrócić do pracy. Dlatego zignorowałam jej wybuch, usiadłam przy biurku i zajęłam się obowiązkami. W tym czasie moja kochana mamusia zamknęła się we własnym pokoju i zaczęła wykrzykiwać: To tylko dziecko, głupi niedojrzały bachor! I tak bez przerwy, jak zacięta płyta. Mamuśka próbuje załatwić własne dziecko glutenem. Niedawno zaczęłam pracę w przedszkolu i tak się składa, że w poniedziałek jeden z naszych podopiecznych ma mieć wyprawione urodziny. Akurat miałam skorzystać z przerwy śniadaniowej, kiedy dostałam telefon od mojego przełożonego. Rodzic na linii pierwszej. No cóż, takie uroki pracy z dziećmi. Dzwoniła typowa Grażyna, domagając się informacji, dlaczego nie nakarmiliśmy jej syna i dlaczego próbujemy go wyalienować. Przepraszam, ale nie do końca rozumiem, gdzie leży problem.
Sebastianek zjadł drugie śniadanie bez żadnych problemów, zaczęłam. Chodzi mi o urodziny. Dlaczego chcecie odmówić mu jedzenia w poniedziałek? Proszę pani, nie pozwolę na siebie krzyczeć. Proszę się uspokoić i powtórzyć mi wszystko powoli, kiedy będzie już pani gotowa na rozmowę. Zdenerwowana mamuśka wzięła głęboki oddech i zaczęła nieudolnie odgrywać rolę pokrzywdzonej niewiasty. Sebuś wrócił wczoraj do domu zapłakany, ponieważ powiedzieliście mu, że nie będzie mógł nic zjeść na przyjęciu, jeśli nie przyniesie własnego jedzenia z domu. Mój synek poczuł się przez to wykluczony, bo wszyscy jego koledzy zjedzą wspólnie tort, a on nie ma na to pozwolenia. Impreza odbędzie się dopiero w poniedziałek, dlatego poinformowaliśmy pani synka wcześniej, żeby mogła mu pani przygotować jakieś bezglutenowe przekąski. Nie wiemy, co inni rodzice przyniosą na przyjęcie i nie wiemy, co jest bezpieczne dla Sebastianka. Dlatego lepiej będzie, jeśli spakuje mu pani jakąś bezglutenową babeczkę, a my zajmiemy się resztą. Ale Sebastianek nie zje tortu z kolegami. Jeśli przyniesie nam pani ciasto, dopilnujemy, żeby je zjadł. W słuchawce zapadła cisza. Czy to już wszystko? Zapytałam. Czy mogłaby pani poprosić innych rodziców, żeby przynieśli coś bez glutenu? Niestety nie ma takiej opcji. Sama musi pani zadbać o własnego syna. Dlaczego próbujecie nas zgnębić? To niesprawiedliwe. Chcecie odizolować mojego biednego synka od społeczeństwa tylko dlatego, że jest inny. Mój prawnik skontaktuje się z wami. Westchnęłam i się rozłączyłam, a następnie zrelacjonowałam przełożonemu przebieg sytuacji. Boję się końca mojej przerwy śniadaniowej i konsekwencji, jakie przyniesie ta rozmowa. Jestem tu nowa i nie wiem, jak sobie z tym wszystkim poradzę. Trzymajcie za mnie kciuki. Religijna fanatyczka zabiła własne dziecko. Tę historię opowiedziała mi moja bliska przyjaciółka i pozwoliła mi się nią podzielić. Kobieta pracuje jako położna w strasznie zatłoczonym szpitalu i kiedyś miała nieprzyjemność prowadzenia ciąży pewnej rozkapryszonej mamuśki, której dotyczy dzisiejsza opowieść. Rozwydrzone babsko zamieniło dziewięć miesięcy pracy mojej przyjaciółki w istne piekło. Kobieta albo unikała umówionych wizyt, albo pojawiała się w szpitalu bez żadnej zapowiedzi, domagając się przyjęcia. W każdym razie nareszcie nadszedł koniec ostatniego trymestru, ale kobieta nie urodziła. Na początku nie było to nic wielkiego. Wystarczyło, że niedoszła matka będzie przychodzić do szpitala co parę dni, żeby sprawdzić stan dziecka i określić, czy zajdzie potrzeba wywołania porodu. Problem w tym, że kobieta nie chciała się zgodzić na sztuczne przyspieszenie ciąży. Moja przyjaciółka poinformowała ją, że na ten moment nie jest to wymagane, ale jeśli sytuacja się nie zmieni, to ciąża zacznie zagrażać życiu zarówno jej, jak i dziecka. Następnie umówiła wizytę na parę dni w przód. Oczywiście idiotka nie pojawiła się w szpitalu, dlatego moja przyjaciółka musiała wykonać telefon.
Pacjentka powiedziała, że nie ma zamiaru wywoływać porodu, ponieważ ona i Bóg wiedzą, że dziecko urodzi się w sposób naturalny. Przez parę dni położna dzwoniła do kobiety, żeby nakłonić ją do zmiany zdania, lecz na próżno. W końcu zdecydowała się skontaktować z mężem pacjentki, wyjaśniając narastające ryzyko. Mężczyzna jakimś cudem zdołał namówić swoją żonę na wizytę, która miała miejsce już następnego dnia. Wciąż nie było żadnych znaków zwiastujących poród, a kobieta była już trochę po terminie. Moja przyjaciółka ostatni raz wyjaśniła rozwydrzonej mamuśce, że jeśli nie zgodzi się na wywołanie porodu, to zarówno dziecko, jak i ona mogą stracić życie. Kobieta pozostawała jednak nieugięta, znów powołując się na Boga. Położna była już na tyle zdesperowana, że powiedziała pacjentce wprost, iż jeśli ta wyjdzie z tego szpitala, jej dziecko umrze. Niestety nawet to nie pomogło i rozkapryszona mamuśka dalej domagała się wypisania z oddziału. Szpital nie mógł przetrzymywać kobiety wbrew jej woli, ponieważ nie było mowy o stanie bezpośredniego zagrożenia życia, dlatego sporządzono wypis. Jakiś czas później, kiedy ciąża była już trzy tygodnie po terminie, rozwydrzone babsko wróciło do szpitala, skarżąc się na ból brzucha. Moja przyjaciółka zarządziła natychmiastowe wywołanie porodu i za pomocą U S G sprawdziła swoje przypuszczenia. Tak jak myślała, dziecko umarło w łonie, a łożysko zaczęło gnić, ponieważ wariatka wypisała się ze szpitala na własne żądanie. Przyjaciółka powiedziała mi, że tamtego dnia na porodówce panowała okropna atmosfera. Nie tylko ze względu na poród martwego dziecka, ale również przez smród rozkładającego się łożyska i ciała. Ból brzucha, na który skarżyła się matka, spowodowany był infekcją wywołaną przez zgniliznę. Co gorsza, kobieta nie poczuwała się nawet do odpowiedzialności. Zlekceważyła to, mówiąc, że taka była wola Boga. Parę tygodni później nieodpowiedzialna jędza wróciła do pełni zdrowia i została wypuszczona ze szpitala, planując kolejną ciążę. Karyna nagrywa mnie z ukrycia podczas treningu, po czym pokazuje film mojemu szefowi. Ostatnio przeszłam operację wyrostka robaczkowego. Powrót do zdrowia okazał się dla mnie naprawdę ciężkim i mozolnym procesem. Musiałam nie tylko zrezygnować z własnych treningów, ale również, co gorsza, z trenowania dzieciaków uczęszczających na zajęcia sportowe, które prowadziłam. To doświadczenie pozwoliło mi zwolnić i uświadomić sobie, że tak naprawdę całą swoją tożsamość zbudowałam wokół bycia fit. Z tego też powodu ograniczenie moich zdolności fizycznych spowodowane chorobą i późniejszą rehabilitacją okazało się przysłowiowym gwoździem do trumny. Pogubiłam się i musiałam na nowo odkryć, jak czerpać radość z wykonywania ćwiczeń. Z całych sił starałam się wyrzucić z głowy myśli typu kiedyś szło ci to szybciej, wcześniej miałaś lepszą technikę, albo już się do tego nie nadajesz. Wbrew pozorom strach o to, że być może nigdy nie odzyskam już dawnej formy, wcale nie motywował mnie do działania. Wręcz przeciwnie, był kolejną przeszkodą na wyboistej drodze do odbudowania dawnego ja. Zaczęłam wstydzić się ćwiczenia w miejscach publicznych ze względu na paniczny lęk przed byciem ocenianą.
Na szczęście po jakimś czasie zaczęłam to przezwyciężać. Dzięki mojemu bliskiemu przyjacielowi, który wytłumaczył mi, że to wszystko siedzi w mojej głowie. Zdałam sobie sprawę, że trening to w zasadzie jedyna opcja na powrót do tego, co było. Zwalczyłam więc swoje obawy i jak tylko uzyskałam pozwolenie doktora, zaczęłam znów biegać. Każdego ranka robiłam parę powolnych okrążeń, zwiększając swoją prędkość co kilka dni. Później dostałam zgodę na sprint i dodanie paru ćwiczeń siłowych, co też zrobiłam. Czasami na torze, z którego korzystam, byli też inni ludzie, ale nie zwracałam na nich uwagi. Najzwyczajniej w świecie biegałam ze słuchawkami, starając się odciąć od otoczenia. Nie miałam jednak pojęcia, że mój przyjaciel był w błędzie. Nie wszystko było wymysłem mojej wyobraźni, naprawdę ktoś mnie obserwował, a nawet oceniał. Ziściły się wszystkie moje najgorsze lęki i obawy. W piątek, gdy przygotowywałam się do treningu, główny trener wezwał mnie do siebie, mówiąc, że jeden z rodziców chciałby złożyć skargę. Wchodząc do jego biura, momentalnie zwróciłam uwagę na typową Karynę siedzącą przy biurku. Kobieta twierdziła, że ma kilka konkretnych uwag co do mojej osoby. Początkowo do spotkania miało w ogóle nie dojść, ponieważ mamuśka odmówiła założenia maseczki, czego wymagamy w naszych placówkach. Ale ostatecznie jej chęć doniesienia na mnie wygrała. Trochę się stresowałam, jak chyba każdy, kto zostaje wezwany na dywanik, ale powtarzałam sobie, że pewnie to tylko kolejna uwaga w stylu moje dziecko musi zacząć więcej ćwiczyć, czy też wiem, że mój synek startował jako napastnik, ale chciałabym, żeby został obrońcą. Typowe żądania matki ponad prawem. Zamiast tego jednak przedstawiono mi nagranie, którego autorką była Karyna. Na filmie ujrzałam siebie w najlepsze biegającą po torze. Byłam mocno przytłoczona. Zarówno faktem, że nie jestem przyzwyczajona do oglądania siebie na filmikach, jak i tym, że wstydziłam się swojej żałosnej formy. Jednak przede wszystkim w mojej głowie rodziło się następujące pytanie. Dlaczego obca mi osoba, spotkałam tę kobietę może z cztery razy, nagrywała mnie z ukrycia, gdy biegałam na terenie prywatnej placówki? Kiedy nagranie dobiegło końca, mamuśka zaczęła tłumaczyć nam, że jej ośmioletni syn, jeden z zawodników w mojej drużynie, był w stanie mnie prześcignąć. Potem zaczęła być bardziej uszczypliwa. Twierdziła, że trenerzy powinni reprezentować sobą coś więcej niż młodzi zawodnicy, skoro mają ich przygotować na studia sportowe. Przypomnę tylko, że dziecko, o którym mówimy, ma osiem lat. Najwidoczniej zdarzało się, że młody biegał po tym samym torze co ja, kiedy jego starszy brat trenował na pobliskim boisku. Szczerze mówiąc, nigdy nie zwróciłam na to uwagi. Chłopak dopiero co dołączył do drużyny, a poza tym, jak już wspominałam, biegając odcinam się od otoczenia. Mój szef spokojnie, ale stanowczo wyjaśnił Karynie, że moje zdolności fizyczne nie są jej powodem do zmartwień. Dodał również, że każdy z pracowników jest szczegółowo sprawdzany przez głównego trenera, który rozumie różne sytuacje i wie, co powinien zrobić, żeby jej syn na tym nie ucierpiał.
Do rozkapryszonej mamuśki nic jednak nie docierało i zaczęła spekulować, że pewnie przez moją tragiczną formę tak często biorę wolne w ostatnim czasie. Według niej ciągłe zmienianie personelu negatywnie wpływa na formę zawodników. Szef dopowiedział tylko, że żaden z głównych trenerów się nie zamienił ani nie robił sobie wolnego. A ponadto nadal jestem jedną z najbardziej utalentowanych osób w okolicy, więc powinna zająć się własnym życiem, zamiast wtykać nos w nie swoje sprawy. Oczywiście nie powiedział tego tak dosłownie. Oburzona Karyna zapytała, czy jest ktoś inny, do kogo mogłaby się zwrócić. Trener szybko wyjaśnił, że to on jest właścicielem placówki i organizatorem programu sportowego, także musi rozmawiać bezpośrednio z nim. Czułam, że mój szef celowo nie wspomina o tym, co mi się stało i nie robi nawet żadnych aluzji mogących nakierować na to, że chodziło o problemy zdrowotne. Rozumiałam, że chce chronić moją prywatność, ale pomyślałam sobie, że może bycie szczerym sprawi, że Karyna zda sobie sprawę z tego, jak absurdalne są jej oskarżenia. A przy okazji nie stracimy klienta w tym trudnym dla nas czasie. Jednakże gdy zaczęłam opowiadać o swoich przeżyciach, kobieta brutalnie mi przerwała i zwracając się do mojego szefa stwierdziła, że być może powinien odesłać mnie na urlop. Wtedy na moje miejsce mógłby zatrudnić zdrowego, kompetentnego trenera, który nadąży za jej synem. Trener uszanował moje starania, ale jasno dał mi do zrozumienia, że tak tego nie ugramy i musimy zmienić strategię, żeby uniknąć oskarżenia o dzielenie się życiem prywatnym w pracy. Nie powinno jej obchodzić, dlaczego ludzie biorą wolne i jaki jest ich stan zdrowia, ponieważ klub sobie z tym radzi i podejmowane są właściwe decyzje. Pomimo naszych starań, kobieta bez przerwy narzekała, ale ostatecznie trener ją spławił, mówiąc, że musi wracać na boisko, ponieważ zarówno jej syn, jak i inne dzieciaki czekają na niego. Karyna skierowała się ku wyjściu, mamrocząc przy tym pod nosem, że nie jest zadowolona i na pewno zniszczy nam reputację wśród pozostałych rodziców. Trener jednak wcale nie szykował się do wyjścia. Zamiast tego ostrzegł ją, że jeśli jeszcze raz dowie się, że szpieguje albo w inny sposób nęka pracowników, trafi na czarną listę. Oznaczało to, że nie będzie mogła przychodzić na mecze, treningi, spotkania towarzyskie drużyny i ogólnie rzecz biorąc, będzie miała zakaz wstępu na teren obiektu. Nie ukrywam, że było to dla mnie bardzo satysfakcjonujące rozwiązanie. Cieszę się, że jej syn nie poniósł żadnych konsekwencji. Zamiast tego to jej została wymierzona kara. Bądź co bądź, to dobry dzieciak i szkoda byłoby pozbawić go możliwości rozwoju, a przy tym psuć mu dobrą zabawę. Po wszystkim wróciliśmy na boisko i przeprowadziliśmy fajny, bezpieczny trening. Chyba już nigdy nie będę w stanie wyrzucić tego przerażającego nagrania ze swojej głowy, ale dobrze wiedzieć, że inni pracownicy mnie wspierają i mogę zawsze na nich liczyć. Uporanie się z Karyną było tylko kolejnym krokiem na mojej drodze do odzyskania pełni sił.
Miło mi, że zostałeś do samego końca. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o dzisiejszych historiach. Mam też nadzieję, że zerkniesz na poprzedni odcinek z tej serii. Dzięki. Cześć.